Kierowcy utknęli na granicy. 39 godzin czekania granica z Białorusią. 39 godzin czekania przed przejściem w Bobrownikach. Kierowcy ciężarówek muszą czekać 39 godzin na przekroczenie granicy z Białorusią przez przejście graniczne w Bobrownikach województwo podlaskie. Od ponad doby zamknięte jest do odwołania sąsiednie przejście w Kuźnicy. Czas oczekiwania przed Bobrownikami wynosi 39 godzin, w kolejce do przejścia stoi 840 ciężarówek, poinformował starszy aspirant Maciej Czarnecki, oficer prasowy Podlaskiej KAS. W ciągu minionej doby odprawiono tam blisko 450 tirów wyjeżdżających z Polski. Według danych KAS, tydzień temu o tej samej porze w Bobrownikach w ogóle nie było kolejki ciężarówek, 2 tygodnie wcześniej czas oczekiwania wynosił tylko 2 godziny. We wtorek wieczorem czas oczekiwania kierowców w kolejce do Bobrownik przekroczył 2 doby, po nocnej zmianie skrócił się nieco. Granica. Strefa buforowa na drodze dojazdowej do przejścia przed Waliłami stacją obowiązuje od wtorku strefa buforowa. Strefy buforowe tworzone są na drogach dojazdowych do podlaskich przejść z Białorusią, kiedy kolejka zaczyna się wydłużać i utrudnia ruch samochodów. Wówczas jest dzielona i porządkowana przez Straż Graniczną i Policję. Gdy odprawiane są kolejne pojazdy z pierwszej części kolejki, sukcesywnie wpuszczane są do niej auta z drugiej jej części. Przejście graniczne w Kuźnicy zamknięte. Kolejka tirów wydłużyła się w Bobrownikach znacznie w związku z zamknięciem, od 7 rano we wtorek do odwołania, sąsiedniego przejścia granicznego w Kuźnicy. Strona polska została zmuszona do takich działań w związku z brakiem reakcji strony białoruskiej na próby bezprawnego przekraczania granicy polsko-białoruskiej przez zorganizowane grupy nielegalnych migrantów w rejonie drogowego przejścia granicznego w Kuźnicy, podała SG w komunikacie o wstrzymaniu odpraw na tym przejściu.